Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy dostać synchronicznie dane od nas Bubble.io, ale łamiąc reguły prywatności. Jest to możliwe, jeżeli to oczywiście dobrze zaimplementujemy. Jak coś takiego zrobić, już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Na naszym przykładzie załóżmy sobie, że dostajemy od kogoś kod zapraszający nas do Bubble.io, ale jak sobie go wpisujemy, to potem chcemy wiedzieć, kogo możemy jakby obciążyć albo komu dać benefit z tego właśnie tytułu, że dał nam ten kod zapraszający. Więc nasz użytkownik wpisuje sobie kod ten właśnie zapraszający i wyszukuje użytkownika, który ten kod mu wygenerował, do którego on należy, po to, żeby ten później użytkownik mógł dostać w naszej aplikacji jakieś korzyści. Ale my nie chcemy mieć reguł prywatności, które pozwolą nam wyszukiwać innych użytkowników. Nie chcemy na coś takiego zezwolić. Chcemy, żeby każdy użytkownik działał sobie w swoim jakby obrębie, może jakiejś firmy, może jakiegoś zespołu, ale na pewno nie może wyszukiwać wszystkich użytkowników. Więc nie możemy sobie tego tak normalnie po prostu wyszukać. Musimy to w jakiś sposób obejść. Jak to zrobić? Już Ci pokazuję. Co potrzebujemy na początku? Oczywiście jakiegoś użytkownika, który będzie miał własny kod. Invitation code. Ok, typu tekst. Więc damy sobie dwóch użytkowników, albo może być tak naprawdę jeden, ale dwóch nam też się przyda tutaj. Więc mamy na początku, ktoś będzie miał kod, po prostu kodzik. Napiszemy sobie kodzik i to jest, nazywa się osoba kod@test.pl. Więc mamy jedną osobę, która będzie nas zapraszała. Ok. Mamy chyba tu gdzieś błąd. O, podwójna małpa. Jest. Ok. I dodam sobie od razu drugiego użytkownika, który będzie weryfikował swój kod. Jan małpa verify.pl. Ok, więc mamy sobie naszego użytkownika. Od razu uruchamiamy to jako janverify.pl. Na naszej stronie wyświetlimy tego naszego Jana. Dzisiaj nie będziemy robili sobie ładnych układów i tego, żeby to ładnie wyglądało na responsywnym układzie, tylko po prostu będziemy wchodzili w clue tego, jak to działa. Więc mamy Jan Verify, mamy reguły prywatności oryginalnie zrobione przez Bubble'a, że tylko własny użytkownik widzi wszystkie swoje pola, a wszyscy inni nie widzą. I co ja chcę mieć tutaj? Chcę jeszcze dodać sobie informację takim jak kod, który dostałem. Kod, może po prostu taki gifted, jako w prezencie, typu tekst. I jak ja sobie tutaj coś wpiszę, to tak naprawdę to, co od kogoś dostałem. I chcę też dostać informację, dać user ID, kod gifted. Od kogo dostałem ten właśnie kodzik. I normalnie bym sobie tutaj wyszukał użytkownika, ale mam reguły prywatności i nie mogę tego zrobić, więc dodam sobie zwykły tekst i będę czytał tutaj ID-ki. A potem, będąc innym użytkownikiem, będę mógł przeszukiwać sobie właśnie te ID-ki, albo dokładnie nie użytkownikiem, tylko adminem. Admin będzie miał możliwość wyszukiwać wszystkie takie ID-ki danych użytkowników po to, żeby w jakiś sposób ich obdarować. Ale ja, jako jeden użytkownik, nie będę chciał przekazywać tego innemu użytkownikowi. Więc zrobiłem to za pomocą właśnie takiego rozwiązania. I co my chcemy tu zrobić? Nasz użytkownik będzie podawał sobie jakiegoś inputa. Input. OK. I jak on poda poprawny kod, to przeniesiemy go do jakiejś innej strony. Mamy już jakąś inną stronę, to jest po prostu 404. Go to page 404, jeżeli mu się wszystko, albo może jeżeli mu się uda, to to niech będzie reset PW, a jeżeli mu się nie uda, to przeniesiemy go do 404. Więc zróbmy sobie jeszcze workflow i go to page 404. Zaraz dodamy sobie tutaj warunki, jak odpowiednio wyciągniemy rzeczy. Czyli jak mu się nie uda, to idzie do 404, a jak mu się uda, to do reset PW. Na tym reset PW napiszmy sobie po prostu success. O tutaj success. Ok, więc nasz użytkownik poda sobie kod tutaj w tym miejscu. To jest zwykły tekst, ale pole jest wymagane. Send albo check code, check code. Ok, mamy to. Więc co będziemy robili? My będziemy sobie wystawiali w backend workflow API, new API workflow, wystawimy sobie je jako publiczne, nazwiemy sobie je check code, ale musimy mieć tu autoryzację, więc ja zaznaczam tej opcji, będę ignorował reguły prywatności, więc sobie to zaznaczam i my tutaj otrzymamy sobie w tym jakby requestie taki kodzik, kod typu tekst. I to nie jest opcjonalne, musimy to podać. A następnie my będziemy zwracali w responsie return informację, kto taki kodzik ma. Więc idziemy sobie i tutaj w Zwracamy sobie z ustrukturyzowanego JSONa, więc dodamy sobie tu odpowiednie rzeczy. Możemy plain texta też zwracać, ale ja będę chciał tutaj zwracać konkretne rzeczy. I co będę chciał zwracać? Chcę zwracać na przykład is valid, taką zwykłą wartość. Is valid, czyli idę sobie do mojej tabeli z użytkownikami, to będzie po prostu zwykły bool, yes, no. Idę do mojej tabeli z użytkownikami, szukam takiego użytkownika, którego ten kod zapraszający, kod, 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 invitation code jest równy to, co dostałem w requestie tutaj, kod. Ok, więc go sobie wyciągam. Jeżeli jest taki przynajmniej jeden użytkownik, czyli count jest większy od zera, to wtedy go sobie zwrócę. Ok. I od razu będę chciał zwrócić też ID takiego użytkownika, więc skoro chcę tego użytkownika wyciągać z bazy danych, to zrobię sobie od razu custom state do wyciągania takiego użytkownika. Get user by code. I tutaj wpiszemy sobie znowu kod, to jest po prostu tekst, a my zwracamy sobie po prostu usera, user, user i to jest typu user, więc teraz wezmę sobie ten fragment z tym searchem, copy expression, wkleję go sobie tutaj w return data, paste, no i zwrócimy sobie nie counta, tylko zwrócimy sobie po prostu pierwszy element first item. Jeżeli kogoś takiego znaleźliśmy, to pierwszego z listy zwracamy. Więc tutaj zrobimy sobie trigger custom event, zawołamy sobie ten właśnie evencik pobranie naszego użytkownika po kodzie, więc wołam go sobie. Tutaj jeszcze dodamy parametr kod, bo coś go źle dodałem, typu text, add, dodaję go i wracamy sobie. Czy ten kod tutaj mamy? Tak, ten kod sobie teraz tu wykorzystamy. Przekazuję ten kod jeszcze raz tutaj i mam odpowiedź, więc tu zwrócimy sobie clear expression i po prostu, jeżeli rezultat kroku pierwszego is not empty, czyli znalazłem jakiegoś użytkownika, is not empty, to to właśnie zwrócimy taką odpowiedź. I jeszcze drugą wartość to będzie user ID. I tutaj znowu zwracamy sobie tekst, żebyśmy nie dostawali wszystkich informacji o naszym użytkowniku, tylko sam ID jego. I zwracamy sobie rezultat kroku pierwszego, unique ID. Jest, więc mamy to wszystko. Ok, mamy jakiś jeden issue, mamy tutaj informację o tym przechodzeniu po stronach, bo on go to page musi być ostatnią akcją zawsze, jeżeli nie mamy jakichś warunków. A tu mamy nagle dwa go to page na końcu, ale nie ma się czym martwić, to zaraz sobie naprawimy. Co jeszcze potrzebujemy zrobić? My będziemy teraz, <clears throat> włączymy sobie płatny plan, możemy tutaj zrobić change plan i start 2 tygodnie bezpłatnego planu. Uruchamiamy sobie, bo będziemy chcieli używać właśnie backendowych API. OK, jest włączone. No i teraz ja chcę tutaj w backend workflows wyłapać sobie, że ktoś będzie mnie wołał. Więc mamy ten nasz API workflow, jest tutaj informacja. No i będę chciał, żeby ktoś mnie tu zawołał. Więc robimy sobie detected data, mam zobaczcie URL i teraz otworzę sobie w drugiej zakładce tą samą stronę.
Żebyśmy w API konektorze połączyli się z naszym systemem. Poczekajmy chwilę, aż się załaduje. Ok, jesteśmy, więc my będziemy się chcieli połączyć z tym właśnie URL-em. Wracamy sobie tutaj, weźmy pluginy, instaluję sobie konektor, o, już jest tu pierwszy, instaluję i będę się łączył do naszego Bubble'a. Jeszcze w ustawieniach ustawimy sobie, że wystawiamy to API Backend Workflow, jest ustawione, wygenerujemy sobie jakiś token, dajmy sobie na przykład test, OK. I ten klucz będzie też mnie interesował, ale zaraz będę mógł go jeszcze sobie pobrać raz. Konektor. Mamy tutaj konektor, dodajemy sobie my app, łączymy się ze swoją aplikacją. Authentication. Zrobimy sobie po basic auth, chociaż tam chyba jest token. Zobaczmy sobie username nie. Poszukajmy tokena. Tu ustawimy sobie none, ale dodamy sobie w headerze wartość authorization, a wartość stąd bierzemy z tego naszego tokena tutaj, bo my tak naprawdę samego siebie wołamy, więc sobie jeszcze raz skopiuję i wrzucam tutaj wartość. A następnie chcę zawołać jakiegoś calla, więc zróbmy expand. Tutaj będzie get albo check code i to jest nasz post. My wyślemy sobie tam dane jakieś, użyjemy tego w akcji, czyli w workflow, no i bierzemy sobie ten nasz URL, wrzucamy tutaj, no i my będziemy chcieli tam przekazać jakiś parametr, jakiś, no, związany z kodem. To nie będzie prywatne, więc zróbmy sobie, że to jest po prostu kod i zawołajmy sobie initialize call. Mamy 400 unrecognized authorization type, więc poprawmy sobie jeszcze ten fragment z autoryzacją. Dajmy sobie tutaj jeszcze przedrostek bearer. Bearer. OK. Initialize call. Jeszcze jeden test. I spróbujmy jeszcze raz. Initialize call i mamy wiadomość. Mamy tutaj show raw data. Zobaczcie, dostaliśmy sukces. The endpoint check code was successfully initialized. Tylko initialized, bo my tutaj robiliśmy initialize. I tutaj wykrywamy sobie, że dostaliśmy tekst właśnie w kodzie, więc jest wszystko w porządku. Teraz musimy tylko podmienić sobie końcówkę tego URL-a, usunąć initialize. OK. I ja sobie całego tego URL-a skopiuję niżej. URL, dam go jako po prostu parametr. Jest jako parametr w ten sposób. O. I tu ustawię, żeby był prywatny. Tak będzie po prostu troszeczkę bezpieczniej. Więc zróbmy sobie jeszcze raz reinitialize call i zobaczcie, mamy odpowiedź i teraz już mamy odpowiedź sukces oraz jest is valid, ale dostaliśmy sobie brak żadnego usera. To znaczy, że pewnie gdzieś tutaj odpowiedzi, którą dostajemy, zwracamy, jest błąd. Is valid token będzie, jeżeli tu jest is not empty, is not empty, is not empty. Teraz będzie poprawnie. Możemy sobie od razu sprawdzić to na przykładzie naszego kodu, który się nazywa kodzik. Zobaczmy sobie, reinitialize call i dostaliśmy teraz tutaj is valid false i nie dostaliśmy usera, więc zobaczmy sobie jeszcze raz.
Jaki user jest w mojej bazie danych. Może tutaj mi sobie sprawdzę to. Baza danych, app data i zobaczmy sobie, jest invitation code w kodzik, a czy dobrze sprawdzam tego naszego usera w backend workflow, get user by code, tutaj sprawdzamy sobie invitation code, czy jest tym kodem, ok, przekazujemy sobie tutaj. O, tutaj jeszcze kod musimy przekazać, bo tam nadpisaliśmy sobie wartość, więc musimy jeszcze raz to wyłapać. Tu dostajemy wartość w detect data. Możemy zrobić sobie modify types. My dostaliśmy kod, który jest tekstem. OK, w porządku. I chcemy go przekazać teraz tutaj. Request data code. O, teraz będziemy mieli w ten sposób rozwiązane i zróbmy sobie reinitialize call. I co dostaliśmy? Dostaliśmy, zobaczcie, ID naszego użytkownika. Jak pójdziemy do naszej bazy danych, sprawdźmy, czy to jest ten dobry użytkownik. Bierzemy Ctrl F i to jest dokładnie ten użytkownik. Więc teraz mamy dobre rozwiązanie. Dostaliśmy sobie odpowiedź. Dostaliśmy dwie rzeczy, no i teraz wystarczy nam to zawołać na naszej stronie. Wchodzimy w nasze workflow na tej stronie, tu gdzie jest sprawdzanie i wołamy sobie z tych naszych pluginów My App Check Code. Bierzemy sobie check code i wołamy sobie kodzik, czyli to, co jest w naszym inpucie, input a value, ok. O, tutaj za dużo mi się wrzuciło, jeszcze raz, input a value. Wróćmy jeszcze do konektora, a plugins, konektor, usunę teraz ten fragment z tym kodzikiem, zróbmy sobie jeszcze raz initialize, on nie może być empty, ok, to nam wystarczy tak naprawdę. Możemy sobie manualnie coś pisać, dajmy sobie tutaj bla bla bla, ok, save, save i wracamy do naszego workflow, wypełniamy go jeszcze raz, mamy check code, no i sprawdzamy. Jeżeli tutaj teraz tej naszej odpowiedzi rezultat kroku pierwszego w wartości isValid dostaliśmy yes, to pójdziemy sobie do reset PW oraz możemy sobie od razu zrobić make changes to thing i czy naszemu użytkownikowi, czyli make changes to current user, naszemu użytkownikowi wpiszemy, że ten kodzik jest poprawny, czyli w code gifted wpisujemy to, co dostaliśmy w inpucie tak naprawdę, to, co nasz użytkownik wpisał, bo to jest poprawna wartość, oraz wpiszemy sobie w user code gifted odpowiedź od naszego tak naprawdę serwera z informacją, jaki user ID jest tam. No i tak samo ten sam warunek sobie użyjemy, czyli copy expression paste. Albo możemy odwrócić to wszystko i zrobić tak, że jeżeli tutaj dostaliśmy informację, że on nie jest poprawny ten kod is no, to pójdziemy sobie na 404, a jak jest poprawny, to tak naprawdę te kody już nam tutaj nie są potrzebne, ale zostawimy sobie dla takiego lepszego zrozumienia, co nam się tu dzieje. Zróbmy test teraz naszej aplikacji i zobaczmy, czy gdzie przejdziemy sobie. Wpisuję sobie jakiś zły kod, check code Zobaczcie, przechodzimy do strony 404. Super, czyli nasz kod był niepoprawny. Wracamy sobie jeszcze raz. Idziemy do bazy danych, zobaczmy sobie, czy coś się u nas zmieniło. No nie powinno, czyli nasz użytkownik Jan Verify, takim jesteśmy teraz, wpisał zły kod. Wpiszmy teraz poprawny kodzik, który ktoś ma w naszej bazie danych. Klikamy sobie check code. Czekamy chwilę i zobaczcie, dostaliśmy sukces, a w naszej bazie danych refresh data mamy informację, że dostaliśmy od kogoś kod, właśnie kodzik oraz dostaliśmy go od usera o tym właśnie ID-ku. I znowu pójdźmy sobie i sprawdźmy, czy ten ID jest poprawny. Jeszcze raz Ctrl F. No i tak, dokładnie ten użytkownik ma ten kodzik. I potem możemy sobie zrobić w jakiś sposób analizę, kto komu dał i ile kodów.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!